Myślę, że tutaj największe wyzwanie to jest przede wszystkim przekazać rzetelne informacje wszystkim naszym pracownikom. Jesteśmy jednostką rozproszoną, mamy wiele różnych, jesteśmy w wielu miejscach Łodzi i to jest największą trudnością. Natomiast tutaj myślę, że daliśmy sobie świetnie radę, mając najnowsze narzędzie, jakim jest intranet, gdzie docieramy do wszystkich naszych pracowników właśnie z tą informacją rzetelną o P P K. Stworzyliśmy specjalną zakładkę Obszar Wiedzy, gdzie zamieściliśmy właśnie te informacje odnośnie P P K, gdzie pracownicy mają do nich dostęp w każdej chwili, także też mogą pobrać odpowiednie dokumenty, które są niezbędne właśnie w procesie przystąpienia do P P K. Do wszystkich grup pracowniczych trafiliśmy, tak, trafialiśmy tak samo, z taką samą informacją, dając im taką samą dawkę tej informacji o P P K. I tutaj no, w tym momencie myślę, że te proporcje są dość wyrównane. Tak, korzystamy z takich szkoleń, promujemy też je na naszych właśnie stronach internetowych, które są dostępne dla naszych pracowników, ale ogromne wsparcie zapewnia też nam firma Investors, która robi dla nas szkolenia dedykowane dla nas i dla naszych pracowników. Przede wszystkim zachęcam do przekazywania rzetelnej informacji o programie, gdzie pracownicy sami mogą zweryfikować wszelkie informacje, przeliczyć sobie. Mając taką wiedzę, myślę, że nie będą mieli problemu z podjęciem właściwego wyboru, czyli przystąpienia do programu P P K.